Siema, siemaneczko, doklej, doklejam tą część.
Nie, tylko nie to.
Hihi. Dobra, nieważne.
A patrz, co ja mam.
Yy, wsiądź.
Crashpadzik.
Dobra.
Ej, crashpady są O P teraz, co jest?
No. To ja będzie part dwa.
Hmm. Hmm. Ej,
Tutaj mamy Nissany i jest Nissan.
Nie chwal dnia przed zachodem słońca.
Wystawiamy go oczywiście. Jak przypuszczałem, zaczynamy od stu tysięcy.
Gdzie on był? Tam gdzieś, nie? To dawaj, chodź, idziemy na bo oni są słabi pewnie. Jeszcze mamy gór, mamy górkę.
Zacznijmy od stu dziesięciu tysięcy. sześć godzin. Od tego filmiku, jak się pojawi, macie sześć godzin na znalezienie tego Nissana.
Dobra, chodź na górkę.
Mhm.
Mm.
Widzicie? Już się zaczyna.
Słyszałeś to?
Co?
Zapytali się Ronaldo, ile ma samochodów w tej chwili, a Ronaldo nie wiem. <laughs>
<laughs> Pares.
Widzicie?
No bo no dobra.
Pyk. Już nie ma.
Ej, przeskoczyłem przez ten i nie przeskoczyłem. Sorry. Halo, dzień dobry, bilecik do kontroli.
Czekajcie.
Jadę na stronę strzechy. Elo. Nie wiem, co ty gadasz. To widzę. Krak ma jeden. Nie, dostałem plecy jeszcze, co za... Szmata. Stary, ja się z nim tutaj czołgam jakby co.
Wiktor. Wiktor, ja nagrywam odcinka.
Tu jest.
Przepraszam za brata. Brat po prostu jeszcze się nie nauczył wymowy poprawnej, tak?
Jesteś lepszy. Tu jest.
A chodzi do liceum.
Schodzi. Zszedł.
Yy, ten. No to mamy tego.
Dobra, no nie wiem, no straciłem grapplera, no.
I <clears throat>
Czemu za tą grę dostajemy osiem procent?
pyk. Wstawiamy
Co tu jest grane? Fortnite.
osiem milionów. Zaczynamy od pięciu.
Fortnite.
Macie na to auto akurat dam wam mniej, czyli trzy godziny.
Oj, już.
Powodzenia. Tylko muszę wam jeszcze pokazać, że wchodzi. Już go wstawiłem. Jeśli auta się sprzedadzą do jutra, czyli że mamy tu widzów, którzy oglądają mój kanał. Więc na razie.